Witajcie, kochani. Tutaj nadaje wasza truskawkowa wiedźma. Dwa dni przed premierą Klechdy truskawkowej. Dzisiaj mam specjalny wiersz właśnie z tej książki. Ostatni raz przedpremierowo. I jest to końcowy wiersz tej książki. A o siebie zawalczyłeś? Pokochałeś? Ukoiłeś? Równowaga kluczem wilczym, a świadomość śpi lub milczy. Samo chcieć tu nie wystarczy, trzeba działać, a nie warczeć. Te dwa wilki są jednako w alfie osadzone. Jeden w miłowaniu, drugi zaś w obronie. Karm je mądrze, karm je syto. A mnie szukaj tam, gdzie żyto, gdzie pszeniczny łan faluje, gdzie zapachem sosen rosłych karmię zmysły i maluję krajobrazy duszy wolnej, gdzie bielikiem dumnie wzlatam. Szukaj mnie na końcu tęczy, szukaj mnie na końcu lata. Hmm, jak mnie znajdziesz, zobaczymy. Może przyjmę oświadczyny. Do zobaczenia w Starym Młynie na premierze Klechdy truskawkowej trzynastego czerwca o godzinie siedemnastej w Niesułowicach, Dolina Baryczy.